Niewidzialni FM.
Reklama.
Lespin. Konfekcjonowanie, usługi czystości, usługi ochrony, kontrola i windykacja. Lespin. Leszno 17 stycznia 90. Telefon 65 529 55 44 www.lespin.com.pl. Więcej mocy! Enea Ekstraliga. Dołącz do nas! Przyjdź na stadion i kibicuj zawodnikom z Twojego klubu. Enea. Dostarczamy pozytywną energię i niezapomniane emocje fanom czarnego sportu. www.speedwayekstraliga.pl.
Niewidzialni.eu. Niepełnosprawność, nauka i medycyna, nowe technologie, sport osób niepełnosprawnych. Niewidzialni.eu. Dostrzegamy i analizujemy problemy osób z niepełnosprawnością. Promujemy twórczość osób niepełnosprawnych, ukazując ich pasje i sukcesy. Niewidzialni.eu. Tworzymy świat bez barier. Budujemy pozytywny wizerunek osób z niepełnosprawnością. Czytał Łukasz Nowicki.
Polskie Górnictwo Naftowe i Gazownictwo. Promujemy sport osób z niepełnosprawnością. Wspieramy olimpiady specjalne. www.pgnig.pl. Niezależnie od miejsca, w którym się znajdujesz, możesz zawsze na nas liczyć. Bankowość elektroniczna BZWBK 24 Internet. Dostępna dla osób z dysfunkcją wzroku, a także sieć oddziałów dostosowanych do potrzeb osób z niepełnosprawnością. Bankomaty przystosowane do potrzeb osób niewidomych i słabowidzących. Obsługa bez barier to program Banku Zachodniego WBK, adresowany do osób z niepełnosprawnością. Więcej informacji na www.przyjaznybank.bzwbk.pl.
Niewidzialni-leszno.pl. Aktualności, sport, edukacja i rehabilitacja. Miasto bez barier. Niewidzialni-leszno.pl. Portal dla niepełnosprawnych mieszkańców Leszna i ich bliskich. Grupa Niewidzialni. Tworzymy świat bez barier. Budujemy pozytywny wizerunek osób z niepełnosprawnością. Czytał Andrzej Ferenc.
Reklama.
Niewidzialni FM. Wywiadownia.
Wywiadownia. Na każdy temat, ponad podziałami, o wszystkim co ważne. Na program zaprasza Bartosz Szpurek.
Jak ta książka ogólnie została przyjęta przez czytelników i czy ona cieszy się dużym zainteresowaniem?
Andrzej Suchcicki, Stowarzyszenie Bardziej Kochani.
Przyjęta przez czytelników została bardzo, bardzo pozytywnie. Powiedziałbym, że refleksje, które ona wywołuje i opinie, które zbiera, są dla mnie szokująco dobre. Mówi się o tym, że książka przełamuje pewne stereotypy, że oświetla inaczej cały problem niepełnosprawności intelektualnej. Ja czytałem ostatnio nawet głos jednej z mam małego dziecka z zespołem Downa, że jest to książka, ta pani powiedziała, że jest to książka, którą koniecznie musi mieć na podręcznej półce, by do niej co jakiś czas wracać. Dziwiło mnie to, a też i ucieszyło. To jest jedna sprawa i to jest taki pozytywny wątek całej sprawy. Celem tego projektu było jakby wyjście z tej niszy. My się jakby mamy taką tendencję, zresztą chyba wszystkie środowiska mają tendencję do zamykania się w takim ograniczonym kręgu osób. Czasem robi się z tego, no powiedziałem, że dość często robią się z tego takie towarzystwa wzajemnej adoracji. Próbowaliśmy dzięki tej książce, dzięki skompletowaniu znanych osób wyjść poza nasze środowisko związane bezpośrednio z osobami niepełnosprawnymi intelektualnie, wyjść do tak zwanego szerokiego społeczeństwa, żeby ten Down zaczął funkcjonować jako tego szerokiego społeczeństwa element właśnie. I tutaj jest chyba nie do końca, mówiąc delikatnie, nie do końca odnieśliśmy sukces. Książka rozchodzi się wolniej niż myślałem. My nie obdarowujemy tą książką na siłę, bo myślę, że to nie miałoby większego sensu. Reagujemy na konkretne zamówienia, a tych zamówień płynących spoza naszego środowiska obawiam się, że zbyt dużo nie ma. Próbowaliśmy zainteresować naszą pozycją taką ogólnopolską dystrybucję książek. Próbowaliśmy poprzez naszych znajomych, którzy się zajmują dystrybucją książek, dotrzeć do a to hurtowni, a to księgarni. I tutaj niestety nie spotkało się to z wielkim odzewem. Tutaj myślę w jakimś sensie ponieśliśmy porażkę, chociaż spróbujemy zrobić kolejny krok, żeby z tym, jak ja to mówię, z tym downem wyjść na zewnątrz, na naszego środowiska, by przestał ten down być elementem takich ckliwych, a nieprawdziwych przy okazji stereotypów, a stał się taką konkretną, namacalną, a przy okazji dobrze rozumianą rzeczywistością. Czy ta książka może być przewodnikiem dla kogokolwiek, dla ojców w szczególności? To mi trudno powiedzieć, wie pan, bo to każdy, który spotyka się każdy człowiek, który spotyka się z niepełnosprawnością, stawia sobie inne pytania, inne pojawiają się u niego potrzeby. Myślę, że w jakimś sensie tak. Bardzo, bardzo wielu ojców po tę książkę sięgnęło. Niestety nie miałem okazji, żeby sprawdzić, jakie są ich reakcje, czy ta książka w czymś im pomogła, czy w czymś okazała się przydatna. Na pewno, powtórzę, ci, którzy będąc niezwiązanymi z niepełnosprawnością intelektualną, a ci, którzy sięgnęli po tę książkę i przeczytali ją, wiele, wiele, mówiąc nieskromnie, z niej wynieśli i wiele dowiedzieli się o problematyce związanej z niepełnosprawnością i zaczęli patrzeć na ten problem i na ludzi, i zespołem Downa, i na ich rodziców zupełnie innymi oczami. Myślę też, raczej jestem pewien, że te doświadczenia, które z tej książki się wyłaniają, doświadczenia rodzicielskie, ojcowskie, na pewno w jakimś sensie wiele wyjaśnią młodym adeptom rodzicielstwa niepełnosprawnego, tak się wyrażę. I to też jest chyba ważne w tym całym przedsięwzięciu, że tak to może być odbiorane.
A czego można się nauczyć, będąc ojcem osoby z zespołem Downa? Jeżeli chodzi o postrzeganie ludzi, świata, takie życie codzienne.
Czy wie pan, to jest trudne pytanie. Tak naprawdę każdy, myślę, w tej niepełnosprawności odnajduje co innego. Bardzo częstym sformułowaniem, które słyszę i którego chyba sam bym użył, mówiąc o sobie, to jest prawie, cytując Nietzschego, przewartościowanie wszystkich wartości, czyli pewne sprawy, które były jakieś takie trudne, wydawały się problemem. Po tym, jak się urodziła Natalia, dla mnie przynajmniej przestały być problemem, przestałem się nimi przejmować, a co innego stało się ważne. Bardzo wiele osób podkreśla to, że w momencie pojawienia się w ich życiu, że tak powiem, wątku niepełnosprawności różnie rozumianego, te wartości, a czasami cele życiowe zupełnie się zmieniają, stają się zupełnie inne. I myślę, że to w jakimś sensie jest chyba najważniejsze w tej chwili takim może nie głównym celem, ale myśleniem, które zajmuje dużą część mojego czasu, jest myślenie o przyszłości Natalii, o tym, co będzie robiła, gdy skończy ten cykl szkolno-oświatowy, a już myślenie o tym, co będzie robiła, gdy powiedzmy sobie ja nie będę mógł się nią opiekować, no to jest, mam nadzieję, jeszcze przede mną, ale coraz częściej te wątki się pojawiają.
Wywiadownia. Na każdy temat, ponad podziałami, o wszystkim co ważne.
Wywiadownia. Niewidzialni FM.